Ile mamy czasu jeszcze? Kończymy, tak?
Po 10.
Dobrze, proszę Państwa, nie wyczerpiemy tematu, ale dobrze, że ze sobą rozmawiamy, bo mamy różne koncepcje na Polskę i bez jakiegoś zadęcia nie mamy monopolu na mądrość.
Przepraszam, panie Sławku.
Ja postaram się wytłumaczyć, że nie jestem żadnym socjalistą, ale jednocześnie chcę powiedzieć, że było bardzo dużo elementów i jest w różnych ideach kapitalizmu, socjalizmu, korporacjonizmu, monarchizmu, propolskich, pronarodowych. I tutaj się spotkamy dla dobra wspólnego. Natomiast jest wbrew prawu naturalnemu i logice pozwalać siebie okradać i oddawać za bezcen olbrzymi majątek, który <laughs> wypracowali nasi ojcowie, dziadowie.
Okradali.
No,
Stwórzmy na tyle silnych polskich kapitalistów, żeby mogli oni
Polską szlachtę trzeba.
proszę pana,
rywalizować z tymi zachodnimi.
ale jak mamy konkurować, kiedy nas okradziono z majątku?
Jak już
I tutaj tylko może państwo interweniować przed rozbiorem, a państwo pomaga, to znaczy ci, którzy są na czele, nas pomaga jeszcze doić. Słuchajcie, dlaczego...
Ale zawsze tak
Ale
Ale zawsze będą
było.
co to jest
Nie
doić.
państwo?
zawsze, nie, ale zobaczcie,
Państwo co to jest?
Będą doić.
dobrze.
Jak ja na przykładzie mi zostawią moje pieniądze, to nikt mnie nie będzie doił. A jak z samych podatków mi biorą 70%, to będą mnie cały czas doić.
Zgadza się.
To logika to jest.
Proszę pana, ale pan może pogonić tych złodziei i nie płacić.
Ale jak ja ich pogonię?
Trzeba wybrać. Nie.
Co z tego, że zmienię koryto komuś innemu i to będzie to samo, no.
Nie mogę już, nie mogę dłużej.
Proszę pana, trzeba zmienić po prostu ten cały układ.
A jak państwo się nie będzie w moje pieniądze zajmować, to ja sobie nie poradzę.
Proszę pana, jeszcze raz powtarzam, nie mamy własnego państwa, jesteśmy pod okupacją. I jesteśmy tak jak w rezerwacie Indianie. I my skaczemy, bo nas...
Gorzej, bo tam wiadomo, że są